O chłopcu, który miał prorocze sny. Baśń włoska opracował Jan Krzysztof Siejnicki. W samotnej chacie nad Morzem Adriatyckim żył sobie rybak z żoną. Marzyli o tym, by mieć syna. Rodzicielskie szczęście ich jednak omijało. Z tego powodu oboje utracili radość życia. Aż tu pewnego razu morze wreszcie wysłuchało ich próśb i obdarzyło prześlicznym chłopcem. Nadali mu imię Giuseppe. Chłopiec rósł wspaniale, pomagał rodzicom, a wolne chwile spędzał nad wodą. Nieraz kładł się przy brzegu i zasypiał, kołysany jednostajnym szumem fal. Od czasu do czasu nawiedzały go wówczas sny. Gdy przyśnił mu się sztorm, wesele w sąsiedniej wsi albo dobry połów ojca, w ciągu kilku dni to właśnie się wydarzyło. Rybak z dumą chwalił się zdolnościami syna na bazarze, gdzie sprzedawał ryby. Czas mijał, chłopak wyrósł na młodzieńca. Pewnego razu obudził się z przerażeniem i natychmiast pobiegł do chaty. Śniło mi się, opowiadał, że ojciec nie mógł nic złowić, a mnie zabrała jakaś wystrojona pani. I od tego dnia rybak rzeczywiście nie mógł złowić ani jednej ryby. Nad rodziną zawisła groźba biedy i głodu. Po kolejnych dniach daremnego zarzucania sieci ojciec z synem wzięli narzędzia i poszli do lasu rąbać drewno. Byli tak zajęci robotą, że nie zauważyli nawet, jak pobliską drogą najechał orszak konnych. Hejże! Odezwał się niewieści głos. Co wy wyprawiacie? To mój las! Jakim prawem ścinacie tu drzewa? Rybak podniósł wzrok i ujrzał rycerzy. Na przedzie, na białym rumaku, siedziała wytworna dama. Natychmiast ściągnął czapkę i zaczął przepraszać. Wybacz, o pani, widmo głodu zmusiło nas do tej pracy. Nie wiedzieliśmy, że to coś złego. Daruję wam życie, rzekła surowo kobieta, pod warunkiem jednak, że odtąd Giuseppe zamieszka w moim pałacu. Rozpowiadasz wszędzie, rybaku, że twój syn ma prorocze sny. Potrzebuje kogoś takiego. Zrozpaczony ojciec zaczął płakać, ale po chwili naszła go myśl, że może to dobre rozwiązanie, będą żyć, a poza tym opieką możnej pani synowi na pewno nie grozi głód i bieda. Pożegnał więc się czule z młodzieńcem i wrócił do chaty.
Giuseppe, powiedziała kobieta, jestem cesarzową. Kazałam posadzić w ogrodzie drzewo oliwkowe. Codziennie rano ogrodnik znajduje je wyrwane z korzeniami. Nikt nie umie mi tego wytłumaczyć. Być może tobie się uda. Miłościwa pani, odparł Giuseppe. Będę tam czuwał, ale przed nocą muszę się zdrzemnąć nad morzem. Po południu zawieźli więc młodzieńca nad morze, a on ułożył się w cieniu skały i kołysany szumem fal zasnął. We śnie zobaczył, jak obok wyrwanego drzewa w cesarskim ogrodzie nagle zjawiły się trzy karzełki. Jeden z nich powiedział:
Znowu zawalili otwór ziemią i wsadzili to drzewo, a przecież to jest stara czarodziejska studnia i nic na niej rosnąć nie może.
Na to drugi rzekł: No pewnie, bo na dnie leży zaczarowana królewna. Wygląda jak martwa, ale jeżeli jakiś młodzieniec ją pocałuje, to czar zaraz pryśnie.
No, nie zupełnie,
wtrącił trzeci.
Najpierw musi pokonać smoka, który pilnuje królewny. Wielu już śmiałków próbowało, ale wszyscy zginęli. A przecież to całkiem łatwe. Wystarczy jedno uderzenie w serce, które znajduje się pod białą łuską na skórze potwora, aby padł martwy.
Po tych słowach karzełki weszły pod ziemię. I wtedy Giuseppe się obudził. Zaraz opowiedział swój sen dworzanowi przysłanemu przez cesarzową. Zataił tylko wiadomość o sercu smoka. Chciał bowiem sam zejść pod ziemię i pokonać bestię. Władczyni z uwagą wysłuchała wyjaśnień chłopca i zgodziła się, aby zszedł walczyć ze smokiem i w ten sposób wyzwolił królewnę. Sługa cesarski postanowił jednak wykorzystać nadarzającą się okazję dla własnych celów. W nocy, gdy Giuseppe uzbrojony w tarczę i miecz czuwał przy wsadzonym znowu drzewku, dworzanin przyczaił się w ukryciu, by odebrać zwycięstwo synowi rybaka. Po północy jakaś tajemnicza siła wyrzuciła drzewo z ziemi. Giuseppe natychmiast wskoczył do powstałego otworu. Nie wiadomo, jak długo spadał, dość, że w końcu znalazł się w słabo oświetlonej pieczarze, której ujrzał niezwykły widok. Wokół piętrzyły się stosy klejnotów, złotych monet i innych kosztowności. Pośrodku na skórach leżała królewna prześlicznej urody, ubrana w białą szatę. Giuseppe skierował się prosto do niej i już, już miał ją ucałować, gdy nagle rozległ się okropny ryk, a z mrocznego kąta wylazł wstrętny smok. Chłopak zachował zimną krew.
Odparował atak potwora, uniósł miecz i ruszył na wroga, wypatrując białej łuski na jego piersi. Zanim zwierz klapnął zębatą paszczą, miecz młodzieńca wbił się w jego serce aż po rękojeść. Smok zaryczał przeraźliwie, zatrząsł się cały, buchnął ogniem w górę i bez życia runął na ziemię. Teraz Giuseppe mógł już pocałować królewnę. Pochylił się i dotknął wargami jej ust, a ona natychmiast otworzyła oczy i zaczęła dziękować za wyzwolenie z mocy czaru, który trwał setki lat. Jestem córką bogatego króla, rzekła. Zostałam porwana wraz z całym skarbem przez złego czarownika. Mój ojciec już zapewne od dawna nie żyje, a mój kraj nie istnieje. Jeśli chcesz mi pomóc, obiecaj, że ożenisz się ze mną. Wówczas całe to bogactwo będzie nasze. Od tej chwili jednak, aż do dnia ślubu muszę milczeć, w przeciwnym razie czarnoksiężnik odzyska nade mną władzę, a co gorsza, zawładnie także tobą. Nagle zjawił się dworzanin, który śledził młodzieńca i krzyknął:
Ha! Myślałeś, nędzny synu robaka, że możesz pojąć za żonę królewny? Nic z tego! Ona należy do mnie, a ty zostaniesz na zawsze w ziemi.
To powiedziawszy, zły sługa na oczach przerażonej królewny zranił chłopaka mieczem. Potem chwycił ją za rękę, wyprowadził z pieczary, a otwór zasypał ziemią. Nazajutrz powiedział cesarzowej, że Giuseppe zginął w walce ze smokiem i że to on wyzwolił królewnę. Sprawę uznano za pomyślnie zakończoną i rozpoczęto przygotowania do ślubu. Tymczasem Giuseppe nie zginął. Rannego znalazły trzy karzełki i zabrały do swojego podziemnego królestwa, gdzie po paru dniach odzyskał siły i zdrowie. Poradziły mu, aby wyciął język z paszczy zabitego smoka. Gdy to uczynił, wspięły się wraz z młodzieńcem do otworu i wyrzuciły drzewko z korzeniami. Giuseppe wyszedł. A była to noc poprzedzająca dzień wesela królewny i podstępnego sługi. Rano doniesiono cesarzowej, że drzewko znowu leży wyrwane. Zdziwiona kazała dworzaninowi opowiedzieć jeszcze raz, jak doszło do wyzwolenia królewny. Ten podtrzymał swoją wersję wydarzeń, a gdy uwolniona dziewczyna kiwała przecząco głową, mówił:
W jej kraju tak właśnie potwierdza się czyjeś słowa.
Wtedy nagle otwarły się wrota komnaty i wszedł Giuseppe. Ten zdrajca kłamie, rzekł. Odebrał mi zwycięstwo i królewnę. Niech pokaże ucięty język smoka.
Przecież smoki nie mają języków, łgał dworzanin. A właśnie, że mają! Krzyknął Giuseppe i wydobył z sakwy obrzydliwy jęzor bestii. Zapadło milczenie. Cesarzowa rozkazała uwięzić sługę, po czym zwróciła się do młodzieńca. Giuseppe, wyjaśniłeś tajemnicę drzewka. W nagrodę możesz sprowadzić do mojego pałacu rodziców i zamieszkać tu z nimi i ze swoją królewną. A potem wstała i powiedziała do zgromadzonych dworzan. Co tak stoicie? Ubierzcie zaraz pana młodego w piękne szaty, przecież dziś czeka nas wesele. Trwało ono tak długo, że zdążyli na nie przybyć rybak i jego żona. Radosnym uściskom syna i rodziców nie było końca i jeszcze przez wiele dni tańczono i bawiono się na cześć młodej pary. Cesarzowa uznała królewnę za swoją córkę i pod koniec życia przekazała władzę młodym. Z pieczary wydobyto wszystkie skarby, a co z drzewkiem oliwnym? Sadzono je ponownie. Żadna już siła nie wyrwała go z ziemi. Być może do dziś tam rośnie i kto wie, czy tym wędrowcom, którzy w skwarne popołudnie postanowią zdrzemnąć się w przyjemnym cieniu, jego liście nie szepczą dziejów chłopca, który miał prorocze sny. Czytała Sara Vu Dinh.